Swoim krajem. Choć nadzieje na demokratyczną przyszłość szybko przyćmiły autorytarne rządy Isaiasa Afewerki. Zwycięska partyzantka zamieniła się w rząd. E P L F przemianowano na Front Ludowy na Rzecz Demokracji i Sprawiedliwości, P F D J. Niestety, co również potwierdzone w historii wielu narodów, tam gdzie partyzantka dobiera się do władzy, często społeczeństwo kończy jeszcze gorzej niż za czasów sprzed osiągnięcia niepodległości. Podobnie było w Erytrei, gdzie byli żołnierze, teraz rządzący krajem, zaczęli wprowadzać reformy. Ich konsekwencje były tragiczne. Najpierw wprowadzono obowiązkową służbę wojskową. Miała trwać osiemnaście miesięcy. W teorii. W praktyce stała się dożywotnią, niewolniczą pracą dla państwa. Potem Erytrea wzięła udział w szeregu konfliktów. Niepodległość nie przyniosła jej spokoju. Wręcz przeciwnie. Kraj, który przewystarczalna, ale w rzeczywistości importuje większość żywności. Kiedyś kraj był na granicy głodu, ale rząd odrzucał pomoc międzynarodową, twierdząc, że Erytrea nie
No. Dobra, tylko ja zjem to. Bułeczki są. Chlebek jest. Szyneczka jest. Kurwa. Herbata.
Parówki. Rękawiczki.
Jak tam, Mariusz, dzisiaj?
Ciężko. Melisa. Mleko. Obiad. Jakiś dżemik.
Tak, Mariusz, ładnie masz wszystko pokazywać.
Sałatka. Pokazuję. Już się nie denerwujcie, dobra?
Włącz kamerki.
Kurde, co, co ja zawsze robię teraz? Nie rozdwoję się. Chleb, bułki. No. Zapiekanka. Lody. Już pokazałem.
Ale to ze zmusu wszystko.
Nie z musu. Tylko już mnie nad ranem już wkurwili już. Skoro włączę komputer, już mnie wkurwiają, no. Już mnie wkurwiają. Kurwa.
W kuchni też ma działać.
Kurwa, bym się wyrżnął przez ciebie. Kurwa. Dobra, chowam to wszystko do środka. Do, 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 do reklamówek.
Mariusz, ja pierdolę, kurwa mać. Ja nie po to wydawałem sto sześćdziesiąt osiem złotych i dwadzieścia dwa grosze, żebyś ty teraz kurwa sobie to kładł na kanapie. Masz kurwa wszystko pokazać kurwa widzom.
To ja pokazałem wszystko widzom.
Elana Toruń Kuca przy Siku przesyła trzy złote. Pedofilu jebany pedale zaszczany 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 pedofilu jebany pedale zaszczany.
Pokazywałem. Nie widać było? Nie, nie widać było. Nic nie było widać.
Powinieneś na kolanach dziękować za tą dostawę.
No ale właśnie dziękuję, no ile można razy dziękować?